Yo, siemano, z tej strony Marcel i dzisiaj jest ze mną tata. Wchodź. Okej. Chodź, jestem właśnie Greenem. Fajnie sobie zrobiłem właśnie tego Greena. No i dzisiaj będziemy właśnie grać tym Greenem Rainbow Friends. Idziemy na wycieczkę. Bierzemy mi czapeczkę. Jak to miś wiecie, co zrobi. O, tu będzie kamera. Chapter jeden. Tu ma na oku, a ja myślałem, że na drugim oku ma to coś. O ja cię, no to ja <laughs> cały czas go rysuję źle. Okej, ładuje się. Zrobione. piętnaście ludzi. Właśnie jest już która? dziewiętnasta trzydzieści dwa. jedenaście. Z czternastu było z piętnastu. Gra się zaczyna. Prr, prr, prr. No okej. Nie. No to fajnie, jedziemy z autobusem. O, dużo mam. Jakiegoś zielonego typa. Okej. Hello there. O, jestem tym greenem. Co to było? Okej. Okej, musimy je znaleźć. Dobrego szczęścia. Sobie życzę nawzajem. Okej, dobrze. Uciekamy. Nie zakładam się w kartony. Co za noob by się założył. Ja nie noob, ja prom. LOL. LOL.
Hello. Okej. Szybko. Kto to wszystko zabrał? Okej. Green Rainbow Friends. Nie ma nigdzie? Dobrze. Idź. Chyba masz wszystkie. Okej, teraz idziemy. Okej. Uciekać. Okej, o, jest. Ostatnia wskazówka. Nie, ktoś ją zabrał. Idziemy do miejsca zbrodni. Chodź tutaj. No szybko dostarczaj. No szybko idź. No szybko rób to. No dobrze. Widzieliście to? Ale to było. Green, ja jestem green. Może być tylko jeden green. Jeden. No, na pewno będziemy go potrzebować. Fajnego mam. Łóżko, moje łóżko. Tam, gdzie zawsze idę, moje łóżko.
W kartoniku. Je, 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 wariujemy, imprezka, je. Okej. Okej. Chyba wie, że my jesteśmy tutaj. Okej, jest ślepy. No nie wiem, jak możecie złapać, jak cię nie widzi. Biegnij, ajera baran. Widzę tam kosteczkę, która... Nie kosteczkę. Hej, hej, o Green. Ej, ja mam te same futro co Green. Jak ja to zrobiłem? Ale mam takie same futro jak ten Green. Nie dziwne, bo kupiłem Green Rainbow Friends. Więc... Tu? Creepy. Ja się boję, że coś nagle wyjdzie. Właśnie o tym się bałem. Widzieliście to? Właśnie o tym się bałem. Dobrze. Jeszcze jedna. No gdzie ta ostatnia paczuszka jest? Ile już nagrywam? osiem minut. Dobrze. Teprik. Gdzie jest ostatnia paczuszka? A ja para. Cicho bądźcie.
Ja się boję. Ostatnia paczuszka. Nice. siedemset czterdzieści. Jest dobrze. Jest dobrze. Nie narzekam. Chcę przejść tą grę w speedrunie. <sighs> Bardzo, bardzo szokujące. Ja się tu położę w łóżku. A jak fajnie. Okej, Marcel. Ja zawsze na moje łóżeczko. Łóżeczko. No, ja teraz jestem w moim łóżeczku. Nie! Jestem, jestem. Du, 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 du. Okej. Okej. Okej, powiesz nam. Dlaczego wenty? No nie wiem, wiesz, gościu, ty powinieneś wiedzieć. Żarówki mnie kuszą, ja chcę zebrać chociaż jedną. Więcej chcę. I want więcej. Nie. Mogłem tam nie iść. Okej. Znów sobie pogramy, ale to było tak nieuczciwe. Rainbow Friends. Znów pójdę sobie do kółeczka. Zabiłem byka. Cóż to był za byk? Ej! Przewracaj się, gościu. trzynaście. Chcę się wspiąć, ej. Idziemy na wycieczkę.
Chapter jeden, okej, to wszyscy wiedzą. Dziewięć tylko? No, ale ten green mnie zabił. Ale jak? Ja po prostu se we... W... Nie, to jest głupie. Sześć z dziewięciu. Chociaż będę mieć więcej pieniążków. Sześć z dziewięciu, siedem z dziewięciu, osiem z dziewięciu, dziewięć. Game starting. Nie lubię początku. <clears throat> Chcecie to? Zrobię to tylko dla was. Zrobię to tylko dla was. Zrobię to tylko dla was. Nie, nie będę robić to tylko dla was. Nie, nie będziemy pokazywać krwi. Nie chcę robić. No. Turkichst. Hmm? O, hejo. Ludy. No, dlaczego ten cały czas pisze gościu? No, chcę, żeby kto, go ktoś zabił. No nie, żeby ktoś go zabił, tylko żeby potwór go zabił. Twoje bloksy fell overy. <clears throat> Okej. Dobrze. Lubię więcej gierka, a nie jak ten gościu tłumaczy. Więc jakbyś mógł nie przerywać mi w mojej gierce. Tylko on wszystkie bloki bierze. Ja nie idę. Nie, ktoś inny pójdzie. Osiem już kosteczek, dziewięć, a ten filmik się ciągnie. Piętnaście. Zobaczymy, czy Blue jest mądry. Pobaw się ze mną, Rainbow Friends.
Chodź, ja chcę się tylko pobawić. Będziesz moim kolegą. Moim kolegą. No chodź. Idzie zawsze, gdzie ja chcę iść. Hej, potworze. Tak się to na esie robi. Tak się to na esie robi. Chodź, Fręcie. Chcę, żebyś mnie gonił, aż się za... Szybko, no. Eee! Jesteś najsłabszym człowiekiem w Berka, jakiego kiedykolwiek widziałem. Chodź. Tu ktoś był? Nie wyobrażam sobie. Nikt tu nie był, ale fajnie. Mogę sobie zabrać kloc zawsze. Ja się tu boję, więc tu znajdę karton. A ja mam cztery. To okej. To pójdę sam. Szybko. Nice. Dziękuję, no dziękuję. Za dużo nas nie złapał. Bardzo nie. Nie, na pewno nie za dużo nas złapał. Chodźcie. Fajnie. Zabierz sobie drzemki. Będziesz musiał to... Ile ja ludzi mam w zespole? I to dobrych, dobrych. Pyk. Jak jesteście dobrzy ludzie, to nie wchodźcie. Ja mam księżyc w ręce. Ja pro.
Ty. No. Green jest. No, bardzo. Nie musisz. He can catch you, he can see you. No jakoś, wiesz, gościu? Jakoś. Jakoś nas złapie. Jakoś. Jeszcze zobaczysz, że będzie mniej nas. Mniej będzie, bardzo mniej. Super glue. Jak ja się przestraszyłem. dwadzieścia pięć? pięćdziesiąt pięć. Dawaj, dostarczaj. Dostarczaj. Nie będę tak czekać całej wieczności, aż dostarczysz jedną food paczkę. Mam przeczucie, jakby wszyscy się chowali w kartonach. Chowam się. Już będziemy dziesięć, a ten filmik nie będzie się tak ciągnął. No nie da się zobaczyć, ile już minut tego nakręcę. A szkoda. Hmm. Pink jest? Po co karmy dla Pinka, jak Pink jeszcze nie istnieje? Nie ma. Ja się boję.
Ja się boję. Nie wiem jak wy. Ja się boję. Yes. Yes, yes. Idę do przejścia, gdzie Green nie może nigdy przejść. To się nigdy nie zdarzyło. Tu przejście, gdzie nikt, nigdy, nigdy Green nie przeszedł. No, zbugowany jest ekran, nie mogę nic zobaczyć. Wiedziałem, że tu będzie jakaś foodpack. Jakby czwarta jeszcze była tam. Nie, nie zrobicie tego dla Marcela, prawda? No. Chcę więcej pokarmy dla Pinka. Dobrze. Dla Orange'a jest full? Nie, naprawdę ludzie się chowają. Będziesz tu się teraz... A tak, bo Green idzie zawsze do ostatniego. Jakich ludzi? Aha, czyli jestem sam. <laughs> Jestem sam, ludzie. Chcę się sam poradzić, ale jakoś to nie będzie takie miłe. Wszystko, czego dotknę, staje się się. Nie staje się się. Ach, wskazówki, dobre wskazówki. Teraz idzie do wskazówek. Pięknie. Ja myślę, że to te wskazówki prowadzą tam, ale jestem sam, to mnie wnerwia. Wiem, gdzie to jest. Jest.
Się boję tak sam być. Jeszcze nie mogę zatrzymać filmika. Wszystko mi się zbagowało, ludzie. Nie? Nie, ja nie chcę, żeby tu green jeszcze przyszedł. No, było, i- która jest godzina. Nawet mi nie pokaże godziny. Okej.
Czemu tak zrobiłaś, Laura? No Laura.
Teraz.
Laura. Co ty robisz? Dobra, to tak samo będzie mówię. Naprawiłaś to tak samo.
Jest. Cztery minuty jeszcze. Okej. Cztery minutki. Musimy to zrobić speedrunem w cztery minutki. No to surprise, ale drzewki save. No, bardzo surprise. Może, a może nie. Wszyscy umarli oprócz Marcel X D jeden dwa trzy cztery jeden. Albo nie, tu tylko jest łóżeczko, więc tu się spieszcie. A miam, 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 a miam, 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 ale ja sam się boję. Język tylko wydać z kanapy. A jest. No. No jest. No, pokażesz nam. Zobaczymy, czy nam pokażesz. Skąd ja mam wiedzieć? Przecież. Muszę pięć takich. Plum. Plum.
Mnie jeszcze nie odcięło, ale jakby ciebie odcięło, to byś uwierzył, że nie ogarnęło.
Muszę. Purple jeszcze do tego.
Ja ile potrzebuję? Czyli potrzebuję jeszcze dziesięć. Nie, czyli jeszcze dwa żarówki.
Marcel, koniec. Nagrywasz?
Nie da się zatrzymać filmiku. Okej. No i teraz... You dead, okej, dziękuję. Eee, chciałem właśnie mystery. To. No ostatnio legenda. Bardzo ci wam dziękuję za film. Bardzo wam dziękuję za filmik w ogóle. To był fajny filmik. I żegnam was. Musi trzydzieści minut trwać, więc przeszłem osiem razy. No, żegnam już się, więc dziesięć sekund odliczamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Green idzie.